Kłamstwo ma krótkie nogi. Albo zbyt krótkie rozwiązanie? Cześć. Wiadomość o rekordzie świata w konkurencji FM, czyli w konkurencji, w której zawodnik ma godzinę na znalezienie jak najkrótszego rozwiązania, zelektryzowała całą speedcubingową społeczność. Tak oto pierwszy raz w historii światowych rekordów zobaczyliśmy wynik średniej poniżej 20 ruchów, a obok niego flagę Sri Lanki? Lankijska społeczność pękała z dumy, bo tak Kalindu Sashinta Wijesundara jednym wynikiem rozsławił to małe państewko na wyspie Ceylon. Na początku wyjaśnienia wymaga wynik, dlaczego jest on taki niezwykły, dlaczego liczba 20, ba mniej niż 20, wywołała takie poruszenie wśród speedcuberów. Cofnijmy się do lat 80. XX wieku. Matematyk David Singmaster, którego można nazwać ojcem metody LBL, już wtedy przypuszczał, że istnieje liczba na optymalne rozwiązanie dla najtrudniejszego pomieszania w danej układance. Ostrożnie typował wtedy na liczbę 20 jako tą optymalną liczbę ruchów. 30 lat później metodami komputerowymi dowiedziono, że tą górną granicą jest właśnie liczba 20. Określono ją mianem boskiej, God's Number, liczba Boga. Wynik Kalindu 19,67 jest zatem niezwykły, bowiem nie da się na niektórych scramblach znaleźć rozwiązań krótszych niż 20 ruchów. Sri Lanka znalazła się zatem na ustach wszystkich, no właśnie wszystkich, nawet tych specjalizujących się w konkurencji FM, a ci szybko dali do zrozumienia, że ten wynik jest bardziej niż podejrzany. W pierwszej kolejności trzeba przyjrzeć się rekordziście. Kalindu to jedna z czołowych postaci lankijskiego speedcubingu, delegat WCA. Zapamiętajcie tę funkcję, przyda się na później. Zawodnik, który przed awansem na pierwsze miejsce światowego FMA jeszcze we wrześniu 2023 roku piastował 820 pozycję ze średnią 33 ruchów. W marcu tego roku na zawodach Marawilla Cubing Challenge zszedł już do singla na poziomie 24 ruchów. W podobnym okresie uaktywnił się na grupach zrzeszających FM-owców i zadawał pytania o program do analizy algorytmów mieszających NISI. Takie zapytania mogą sugerować, że już na 2 miesiące przed oficjalną próbą chodził mu po głowie pewien plan. Sprytny plan. Zapamiętaliście, że Kalindu miał status delegata? To dobrze, bo był on jedynym delegatem na zawodach, w których poprawiał swoje wyniki w FM-ie. Co w tym podejrzanego? To, że miał dostęp do algorytmów mieszających, tak zwanych scrambli, a co za tym idzie, nic nie stało na przeszkodzie, no może oprócz kręgosłupa moralnego, aby przygotować je sobie wcześniej przy pomocy oprogramowania komputerowego.
Oczywiście każda próba odszyfrowania plików ze scramblami zostaje odnotowana, ale chyba Kalindu nie zdawał sobie z tego sprawy. Do tego wszystkiego mógłbym dodać jeszcze jeden wynik Kalindu osiągnięty na tych samych zawodach. Rundę wcześniej przed sławetnym 19.67 osiągnął on średnią 20.33, dającą drugie miejsce na świecie. Ale czy wtedy ktoś by się do czegoś przyczepił? Napiszcie, co o tym sądzicie w komentarzach. Specjalistą w FM-ie nie jestem, dlatego głos teraz oddam bardziej doświadczonej osobie w tej materii, a na warsztat weźmiemy godzinny materiał, który Kalindu umieścił na swoim YouTubie, w którym przedstawia swój tok rozumowania oraz metody, którymi się posługiwał. Radku, głos należy do Ciebie.
Jego rozwiązania wpisują się w powszechny schemat, który używa większość FM-owców, jednak wiele elementów jego rekonstrukcji od razu zapaliło czerwone lampki w środowisku. Przede wszystkim jego etap pomiędzy DR-em a ułożeniem kostki na przestrzeni 6 prób zajmował około 9 ruchów. Jest to bardzo mało i statystycznie człowiek musiałby sprawdzać ponad 100 DR-ów, żeby mieć szansę na to, że któryś z nich da 9-ruchowy finish. Ponadto rozwiązania wykorzystywały na przykład 7-ruchowy etap RZP czy 13-ruchowy etap DR-a, a topowy FM-owiec nie sprawdzałby tak długich dojść do tych etapów, ponieważ uśredniając nie dawałoby to dobrych wyników. Można argumentować oczywiście, że po prostu miał dużo szczęścia, jednak są też inne elementy, które na przykład dla mnie od razu praktycznie były niezbitym dowodem na to, że te próby były sfałszowane. Mowa tu nie tylko o tym, co Kalindu znalazł, ale czego właśnie nie znalazł. W notatkach nie ma śladu sprawdzenia krótszych i potencjalnie lepszych ścieżek, które sprawdziłby każdy rozsądny FM-owiec. Jego jedno z rozwiązań wykorzystywało 11-ruchowy DR, podczas gdy z tego samego RZP był oczywisty 9-ruchowy DR, którego nie ma w notatkach. To, jak i jego całe wyjaśnienie na filmiku z rekonstrukcjami, pokazują, jak ubogą wiedzę na temat FM-a miał Kalindu i jak bardzo nieprawdopodobny był jego wyczyn.
Te wszystkie składowe nie mogły przejść niezauważone przez WCA, a społeczność zaczęła zauważać, że coś wisi w powietrzu, bowiem wynik Kalindu długo nie pojawiał się w światowych rankingach. I niczym grom z jasnego nieba, albo inaczej niczym lankijski rekord świata, dostaliśmy 19-stronicowy raport Komitetu Dyscyplinarnego WCA, który przyjął i rozpatrzył podejrzenie oszustwa zgłoszone przez Cartera Kusale i rekordzistę świata w singlu w konkurencji FM Włocha Sebastiano Tronto. Przeprowadzone śledztwo można nazwać jednym z największych w historii speedcubingu.
Raport zawiera analizy przeprowadzone przez ekspertów, które wskazały na to, że odnotowano próby sprawdzenia scrambli w konkretnym czasie.
Kiedyś popularnym i być może jedynym programem do znajdywania najkrótszych rozwiązań był Cube Explorer. Miał on jednak ograniczone funkcje i ciężko było wygenerować w nim rozwiązanie, które byłoby wytłumaczalne w ludzki sposób. Jednak jakiś czas temu Sebastiano Tronto stworzył program o nazwie Nissi, który nie tylko potrafi generować najkrótsze rozwiązania, ale też potrafi rozwiązywać poszczególne etapy, na które człowiek dzieli ułożenie kostki. Obecnie większość topowych FM-owców używa metody dzielącej ułożenie na etapy EO, DR, HTR oraz Finish. Przy użyciu Nissiego można dość łatwo znajdywać rozwiązania, które wpisują się w ten schemat, a co za tym idzie, są bardziej ludzkie. Dodatkowo niedawno powstało narzędzie o nazwie Mallard, które wykorzystując Nissiego przegląda większość ścieżek, które byłby w stanie sprawdzić człowiek i w kilka chwil dostajemy, powiedzmy, najkrótsze ludzkie rozwiązanie. Nie jest to idealne narzędzie, jednak mając do dyspozycji Mallarda i Nissiego, przygotowanie wiarygodnego rozwiązania jest niezwykle proste. Warto zaznaczyć, że Nissi jest programem offline, który każdy może pobrać na swój komputer, podczas gdy Mallard jest narzędziem online, przez co twórca tego programu ma dostęp do wszystkiego, co ludzie do niego wpisują. I to właśnie zgubiło Kalindu, który przed zawodami, na których zrobił single 22 i 24 ruchowe, sprawdził oba te scramble w programie Mallard. Był to główny dowód obciążający Lankijczyka i być może gdyby Kalindu był trochę sprytniejszy, to WCA nie znalazłoby dowodów na oszustwo.
Do dowodów dołączono posty Kalindu w mediach społecznościowych, w których przed zawodami pochwalił się, że jego domowa średnia oscyluje wokół 22 ruchów. Biorąc pod uwagę, że jego rozwiązania i wiedza nie odzwierciedlają umiejętności osoby układającej na takim poziomie, taki wynik jest wręcz absurdalny. To, co mogło uwiarygodnić rekord świata, sprowadzając go jedynie do niesamowitego szczęścia w kilku kolejnych ułożeniach, to paradoksalnie przyznanie się, że jego domowe wyniki są na poziomie 25-27 ruchów. Pokrywałyby się one z rozwiązaniami, jakie sprawdzał podczas rekordowej próby. Zatem ten rekord byłby ciut bardziej wiarygodny. Po rozpatrzeniu tych wszystkich dowodów, Komitet Dyscyplinarny WCA wydał wyrok na chwilowego bohatera ze Sri Lanki. Zakaz udziału w oficjalnych zawodach WCA na 8 lat. Natychmiastowe usunięcie z roli delegata przez zarząd WCA. Dyskwalifikacja wszystkich wyników uzyskanych przez Kalindu na zawodach, gdzie był wymieniony jako delegat. W historii speedcubingu nie było jeszcze tak długiego wykluczenia zawodnika z oficjalnych zawodów.
Tak surowa kara to wypadkowa skutków, jakie może nieść za sobą próba oszustwa delegata, czyli osoby, która z założenia powinna być wzorem dla innych zawodników. WDC jasno opisało ten precedens jako zagrożenie dla wyników zawodów poprzez analizowanie scrambli przed zawodami w oparciu o oprogramowanie zewnętrzne. Sam oskarżony o oszustwo do winy się nie przyznał, nawet gdy na stole leżały tak oczywiste dowody. Niestety liczba osób próbujących poprawić swoje rezultaty poprzez nielegalne narzędzia poszerzyła się o kolejne nazwisko, a lankijski cudotwórca został już oficjalnie napiętnowany przez speedcubingową społeczność.
Rekordem świata pozostaje średnia 20.00 i nadal czekamy na przekroczenie tej magicznej bariery. Osobiście uważam, że średnia poniżej 20 ruchów jest jak najbardziej wykonalna i jest to tylko kwestia czasu, kiedy zobaczymy taki wynik. Uważam nawet, że niemało osób jest w stanie to osiągnąć przy odpowiedniej dawce szczęścia. Są takie zestawy scrambli, na których myślę kilkanaście osób na świecie spokojnie pobiłoby rekord świata, tylko że takie zestawy zdarzają się bardzo, bardzo rzadko. Z drugiej strony jest też wiele zestawów scrambli, na których jest to praktycznie ludzko niewykonalne. Niemniej jestem przekonany, że granica 20 ruchów średniej zostanie złamana, oby tylko tym razem nie budząc kontrowersji.
Warto zatem przypomnieć, że sport nie toleruje oszukiwania i nawet w tak specyficznej dyscyplinie, jaką jest speedcubing, zostanie taka próba wyłapana i ukarana. Pamiętajcie, nie warto oszukiwać.